Zadanie 28. Informator maturalny, matematyka 2024 na 2025. Zadanie za 4 punkty. Taka uzupełnianka. Funkcja f jest określona następująco. F od x jest równe, no i funkcja jest zapisana przy pomocy klamerki. Wykres funkcji y równa się f od x przedstawiono w kartezjańskim układzie współrzędnych x, y na rysunku, tutaj z prawej strony. Uzupełnij zdania. Wpisz odpowiednie przedziały w wykropkowanych miejscach tak, aby zdania były prawdziwe. Pierwsze zdanie. Dziedziną funkcji f jest przedział. Czyli mamy wyznaczyć dziedzinę naszej funkcji. Przypominam, że dziedzinę funkcji odczytujemy z osi OX, czyli z osi OX i czytamy od lewej do prawej strony, czyli od lewej do prawej. I spójrzmy na nasz wykres. Nasz wykres zaczyna się tutaj, później rośnie, stały i maleje nasza funkcja. I jest określona tak. Odczytujemy z osi x, patrzymy tutaj od minus 8, kółko zamalowane i kończy się w szóstce otwarte, czyli to jest nasza dziedzina naszej funkcji, czyli jest to przedział lewostronnie domknięty od minus 8 do 6 otwarte. Drugie zdanie. Zbiorem wartości funkcji f jest przedział. Tym razem szukamy zbioru wartości, a zbiór wartości odczytujemy z osi y, czyli z osi OY i czytamy z dołu do góry. I teraz tak, najniżej położony punkt to tutaj, gdy sobie zrzutujemy na oś y, to będzie kółeczko zamalowane od minus 4, no i funkcja tu wszędzie przyjmuje wartości i kończy się aż tu na czwórce. I przy czwórce też kółko zamalowane, bo tu funkcja jest stała i wartość 4 jest przyjmowana dla wielu argumentów. Zatem zbiór wartości jest to przedział domknięty od minus 4 do 4. I też tak wpisujemy od minus 4 do 4. Kolejne zdanie, numer 3. Zbiorem wszystkich argumentów, dla których funkcja f przyjmuje wartości nieujemne, jest przedział. Wartości nieujemne to inaczej mówiąc wartości dodatnie, czyli dodatnie plus 0.
Wartości dodatnie funkcja przyjmuje tutaj, tu są większe od zera, tu funkcja przyjmuje wartości ujemne. My szukamy wartości nieujemnych, czyli dodatnich i 0. Dodatnie wartości to ten fragment naszej funkcji, czyli aż tyle. I jeszcze dokładamy 0, wartość 0 jest tutaj. Wartości większe bądź równe 0, czyli od minus 4 do 6, ale nasza funkcja nie przyjmuje dla 6 wartości 0, więc tutaj będzie kółko otwarte. Czyli wartości nieujemne są w przedziale lewostronnie domkniętym od minus 4 do 6 i przy 6 nawias jest otwarty. No i ostatnie zdanie, zdanie numer 4. Zbiorem wszystkich rozwiązań równania f od x równe 4 jest przedział. F od x równa się 4 można zapisać, że y wynosi 4. To szybko sobie narysujemy prostą y równe 4, można przerywaną. To jest wzór naszej prostej, y równa się 4. No i szukamy rozwiązań tego równania, czyli nasza funkcja równa 4 jest tylko w tym tu oto przedziale. W przedziale od 0 do 4. Bo to odczytujemy z osi x. Od 0 do 4 funkcja wynosi 4. Czyli przedział domknięty od 0 do 4 to jest rozwiązaniem równania f od x równa się 4.